Kolejne zmiany w strefie spadkowej. Czy Stal Mielec utrzyma się z nowym trenerem? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na standardowe podsumowanie piątkowych gier w ramach PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Na początek Stal Mielec z Ivanem Djurdjevicem w roli pierwszego trenera podzieliła się punktami z Cracovią, a następnie Widzew Łódź w bardzo pewnym stylu pokonał Lechię Gdańsk. Zapraszam do oglądania. Chciałbym zacząć jednak od tematu niezwiązanego ze spotkaniami, które za moment będę omawiał, więc chciałbym poprosić o zostawienie subskrypcji na moim kanale, ponieważ do 1000 obserwatorów brakuje Was już bardzo niewielu. Ja jestem zachwycony tą liczbą, jestem bardzo wdzięczny. Także chciałbym poinformować, że w najbliższym czasie planuję materiały specjalne z tej okazji, poza vlogami, poza tymi materiałami takimi jak dziś. Także możecie napisać w komentarzu, jakie filmy chcecie jeszcze zobaczyć. A teraz przechodzimy do tematu znacznie ważniejszego, a więc mecz, który o 18 rozpoczął się przy ulicy Solskiego 1 w Mielcu i Stal Mielec z Ivanem Djurdjevicem w roli pierwszego trenera, więc tutaj szkoleniowiec wrócił do pracy po niemal 2 latach, kiedy to pożegnał się ze Śląskiem Wrocław. Tutaj przed spotkaniem został zapytany przez reportera Canal Plus, dlaczego taka długa przerwa mu się przytrafiła, czy to był czas na przemyślenia. W piłce nożnej bardzo wiele zmienia się już nawet w ciągu 3 dni, a gdzie tutaj mówimy o tak długim okresie i tutaj podał cytat ze Zbigniewa Bońka, więc tutaj planuje w swojej karierze dokonywać takich przemyślanych ruchów. Karierę należy rozwijać powoli. Ciekawym faktem jest to, że to dopiero drugi obcokrajowiec jako szkoleniowiec Stali Mielec. Ostatni prowadził ją w 1973 roku. Tutaj także bardzo dużo czasu upłynęło, dużo czasu także upłynęło od ostatniego zwycięstwa Stali, a więc to była ta rywalizacja domowa z Jagiellonią Białystok. Dzisiaj mieli oni nadzieję na kolejne zwycięstwo z rywalem z czołówki tabeli, a więc tutaj Cracovia, która miała szansę na awans na 5. miejsce w tabeli. Też ciekawych wyborów dokonał Djurdjevic, ponieważ postawił tutaj od pierwszej minuty na Iwana Cavaleiro, dla którego był to pierwszy występ w wyjściowym składzie, także Fryderyk Gerbowski tutaj można powiedzieć, że dostał się do łask tego trenera i Łukasz Wolsztyński wyszedł z przodu, a więc tutaj już ten manewr z Rawa Asayagiem nie został powtórzony, żeby czasem kolejnego trenera tutaj w Mielcu nie zwolniono. Oczywiście gdzieś z przymrużeniem oka to mówię. Mecz rozpoczął się od stałych fragmentów Cracovii. Tutaj mieli oni kilka okazji, ale to Stal zadała cios i tutaj kolejne dośrodkowanie Cavaleiro. Bardzo podobna asysta jak przy trafieniu Wołkowicza w Lublinie. Teraz tutaj Łukasz Wolsztyński, a więc napastnik Stali Mielec pokonuje bramkarza. To był też pierwszy gol napastnika od czasu właśnie trafienia Wolsztyńskiego w meczu z Legią Warszawa. To był tysięczny gol dla Stali Mielec. Tutaj jeżeli ktoś strzela, to Wolsztyński. Tutaj jest to zawodnik dosyć skuteczny. Ja myślę, że on raczej będzie tutaj dostawał kolejne szanse od pierwszej minuty, ponieważ zapewnia jakąś ilość trafień i tutaj wydaje mi się, że na pewno będzie pomocny w utrzymaniu dla Stali Mielec. Kolejne minuty to są tak naprawdę kolejne tutaj natarcia Drużyny gospodarza, więc podopiecznych Iwana Djurdjevicia, którzy mieli kolejne okazje, fenomenalne podanie zagrał Robert Dadok, ale Maciej Domański niestety nie zdecydował się tutaj na jakiś dribbling. W mojej opinii mógł on próbować jakoś wkręcić po prostu Jakuba Jugasa, oddał dosyć słaby strzał, który obronił Sebastian Madejski. Następnie Cracovia tutaj miała sytuację, głównie zagrażał Ajdin Hasic, który tutaj oddał strzał, obronił go bardzo dobrze Mądrzyk. Kolejne minuty to są kolejne ataki Stali. Tutaj drużyna z dolnej części tabeli naprawdę prezentowała się nieźle. Wściekły był Sebastian Madejski na defensorów, tutaj ich postawa po prostu nie przystawała do tego poziomu, także Hasic próbował takiego nastrzału w pole karne, tam bardzo dobrze spisywał się Jakub Mądrzyk w bramce tutaj, mimo tego, że był on angażowany raczej rzadziej niż Madejski. Przerwy Stal Mielec prowadziła 1-0, ale tutaj chciałbym przejść do tego, co się chwilę przed tą przerwą wydarzyło, a więc Martin Minczew, który to trafił zimą do Cracovii, ostatnio zdobył premierową bramkę w meczu z Puszczą, pokonał bramkarza po strzale głową, uderza w twarz Roberta Dadoka. Sędzia nie pokazał mu za to żółtej kartki, a on takie napomnienie już na koncie miał od 38 minuty. Tutaj w kilka minut w mojej opinii powinien obejrzeć dwie żółte kartki i opuścić boiska, więc Pasy tutaj miały furę szczęścia. W mojej opinii jest to poważny błąd arbitra, tutaj miał on wpływ na dalszy przebieg tego spotkania, ale przejdźmy do tego, co działo się po przerwie, bo to są tak naprawdę kolejne ataki Stali Mielec. Tutaj Dawid Kroczek także zreflektował się nieco co do pierwszego składu. Akurat w mojej opinii ta zmiana Bzdyla była dosyć dziwna. Tam Biedrzycki się na boisku także zameldował, który w mojej opinii kompletnie nie przystaje do poziomu Cracovii, która tutaj walczy o czołowe pozycje jednak w dalszym ciągu. Także meldował się Filip Rózga i tutaj boisko puścił Minczew, także wydaje mi się, że to była taka troszkę prewencyjna zmiana i przede wszystkim Amir Al-Ammari pojawił się na boisku, który to wiosną zaliczył gigantyczny progres. W mojej opinii wyrasta on na jedną z czołowych może nawet tutaj postaci Cracovii, ale w dalszym ciągu bawił się Iwan Cavaleiro, który tutaj Jakubowi Jugasowi poniekąd można powiedzieć, że karierę tak przysłowiowo zakończył. No fenomenalne było to zagranie właśnie tutaj byłego skrzydłowego Wolverhampton, następnie też Getinger taki sprytny zwód, także tutaj piłkarze się bawili, ale bawił się także Benjamin Kalman, który tutaj pokazał klasę i w fenomenalnym stylu pokonał Mądrzyka, a po prostu tutaj jak nic nie idzie, to piłkę trzeba zagrać do Kalmana, który w pierwszej połowie też się nie spisywał się najlepiej. On był, można powiedzieć, że taki troszkę rozwścieczony tym, co się dzieje. Może nie tak jak tutaj Sebastian Madejski, ale z pewnością też w jakimś stopniu. A tutaj dał remis i w kolejnych minutach także na prawej stronie zdołał tak fantastycznie piłkę zatrzymać w boisku. Następnie dogrywał, ale nie było to dogranie wystarczająco precyzyjne. Chwilę jeszcze atakowała Stal Mielec Hanola, który po raz kolejny wystąpił w pierwszym składzie. Tutaj widać, że ma zaufanie Iwana Djurdjevicia. Ktoś tam się śmiał, że tutaj Djurdjevic jakieś pozostałości z Poznania ma, ponieważ postawił na piłkarza, który ma na imię Pyry. To taki, można powiedzieć, że naprawdę już bardzo, bardzo suchy żart, oczywiście nawiązując do tej nazwy ziemniaków w Gwarze Poznańskiej. Następnie jednak tutaj nawet Takie związki z Poznaniem nie pomogły, bo Cracovia atakowała i tutaj Al-Ammari, można powiedzieć, że dyrygował tą grą, naprawdę świetnie się spisywał, także Ajdin Hasic był w sumie w dalszym ciągu aktywny, tutaj taką bombę załadował też właściwie w tej akcji brał udział Al-Ammari, tam zgrywał piłkę Jugas, takie fenomenalne podanie, naprawdę tutaj kosmiczne, można powiedzieć, wręcz zgranie i bomba z woleja fenomenalnie siadła na nodze Hasiciowi. Tutaj wielka szkoda, że był spalony, bo byłaby to jedna z ładniejszych bramek tej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Kilka razy Cracovia zagrywała takie podania do tyłu niecelne, po prostu w taką pustą przestrzeń tam wychodził do niej Madejski, no w mojej opinii to troszkę nie przystoi, mimo tego oni tej piłki nie tracili, ale także na boisku zameldował się Adrian Bukowski, a więc były piłkarz Śląska Wrocław, o którym niedawno dyskutowaliśmy we Wrocławiu, także tutaj on kompletnie, można powiedzieć, że w jakiś ostracyzm u Janusza Niedźwiedzia popadł, bo ostatni mecz rozgrywał za kadencji Kamila Kieresia, także ja się gdzieś cieszę, że on tutaj te kilka minut od nowego szkoleniowca otrzymał, który też swoją drogą był związany z Śląskiem Wrocław w przeszłości, także też takie koło tutaj można powiedzieć, że ta historia zatoczyła. Następnie jeszcze Kalman uderzył i tutaj Mądrzyk fenomenalnie zjechał na ziemię i obronił ten strzał, mimo że on leciał w środek, tak tutaj naprawdę była to taka przytomna, taka przyzwoita interwencja. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1 i tutaj Stal Mielec uciekła ze strefy spadkowej, a Cracovia także zaliczyła awans o jedno miejsce w tabeli, a więc wyprzedziła Legię Warszawa, która będzie miała szansę odpowiedzieć w niedzielę, ale będzie to w mojej opinii niebywale trudne starcie właśnie na arenie Zabrza, więc zmierzy się ona z podopiecznymi Jana Urbana. A my przechodzimy teraz do spotkania, które rozpoczęło się o godzinie 20:30, a więc drugie spotkanie w ramach Super Piątku Widzew podjął drużynę Lechii Gdańsk, która to spadła do strefy spadkowej właśnie kosztem Stali Mielec. I tutaj w Widzewie przede wszystkim doszło do zmiany, ja o nich mówiłem już tydzień temu. Robert Dobrzycki został większościowym właścicielem Widzewa Łódź, tutaj Tomasz Stamirowski także 20% akcji zachował. Tutaj plany są bardzo optymistyczne. Na ten sezon to jest zdobycie 38 do 40 punktów, co już w tym momencie udało się drużynie na poziomie Motoru Lublin, także tutaj ten cel jest, można powiedzieć, dosyć blisko, ponieważ Widzew tym zwycięstwem pomógł sobie zdecydowanie w ligowej tabeli, a więc tutaj raczej będzie walczył o pozycję w środku stawki. W mojej opinii takie drużyny jak tutaj Radomiak to on powinien wyprzedzić, biorąc pod uwagę to, jak Żeljko Sopic mocno wszedł do tego zespołu. Cieszą mnie jednak przede wszystkim plany dotyczące budowy ośrodka treningowego w Bukowcu, czy to boiska do treningu w okolicach stadionu w Łodzi, który dzisiaj był, można powiedzieć, że po ostatnie krzesełko wypełniony. Ja rozmawiałem o tym, kiedy wokół Daniela Myśliwca było jeszcze bardzo gorąco, chociaż on właściwie nie narzekał nigdy na te warunki treningowe. Rozmawiałem ze sobą bardzo blisko Widzewa i ona poinformowała o tym, że takie chociażby dojazdy tutaj do Uniejowa, który jest godzinę jazdy około od stadionu tutaj przy Alei Piłsudskiego w Łodzi, są dosyć problematyczne. To nie jest absolutnie nic dziwnego, kiedy inne drużyny mają to pod nosem albo takie własne ośrodki jak Legia Training Center, chociaż tutaj akurat taki dosyć mocny przykład podałem. Uwagę kibiców zwróciło także to, że tutaj kadra latem ma być wzmocniona, więc zobaczymy, gdzie tutaj zasięgi Mindaugasa Nikoliciusa sięgają. Być może też Żeljko Sopic coś zadziała. Mówiło się nawet o Iwanie Perisiciu, także tutaj byłyby to, można powiedzieć, że takie naprawdę plany daleko idące, czy to Misławie Orsiciu, akurat w Orsicia jestem w stanie poniekąd uwierzyć, ale Tutaj wydaje się, że będzie to ciekawe okienko i być może będziemy traktować Widzewa jako drużynę, która o europejskie puchary po prostu będzie tutaj walczyła. Też <laughs> bardzo ciekawie tutaj Żeljko Sopic wypowiadał się na temat Saida Hamulicia, więc tutaj kolejne takie nazwisko na icie kończące. Już dzisiaj wiele takowych podałem, ale nic tutaj dziwnego. I Hamulić po prostu udał się na wakacje. Mówił Żeljko Sopic, że jeżeli on by tutaj go zostawił w treningu lub w kadrze meczowej, no to byłby nie w porządku w stosunku do innych piłkarzy, także ja nie wiem, co tam się z Hamuliciem musi dziać, ale on naprawdę tutaj no, fatalną tą przygodę na razie Widzewie notuje. Najpierw uszkodził sobie rękę, kiedy dowiedział się o tym, że nie zagra w pierwszym składzie, a teraz tutaj takie kolejne historie. Wydawało się, że on chociażby po tym meczu z Lechem Poznań, czy to następnie z Cracovią tutaj będzie takim członkiem pierwszego składu, będzie tutaj taka postać, która być może nawet Imada Rondicia zastąpi. Wiemy, że też Lubomir Tupta został sprowadzony, także poniekąd tutaj taki problem został zażegnany, ale tutaj ta historia Hamulicia jest kompletnie w mojej opinii absurdalna. Lechia także musiała sobie radzić bez tutaj piłkarzy bardzo istotnych, a więc Rifet Kapić zmagał się z wirusem, a także zawieszony był Camilo Mena, więc tutaj zabrakło takich dwóch bardzo ważnych ogniw, czy to właśnie Kapicia, który można powiedzieć, że harmonizował tutaj grę Lechii Gdańsk i Camilo Meny, który tutaj jest najszybszym piłkarzem w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie, co już dosyć wiele mówi, ale tutaj też Lechia wielokrotnie opierała się na jego zagraniach, na jego driblingach, nawet na wymuszaniu jakichś żółtych kartek, także tutaj był to argument taki dosyć mocno odebrany. I co tutaj trzeba powiedzieć, ta pierwsza połowa w wykonaniu Widzewa nie była najlepsza. Tutaj Lechia grała w sposób zorganizowany, a Wionnyk i Bobczek zdołali zagrażać. Też tutaj Bogdan Sarnawski, można powiedzieć, że po raz kolejny zachował się w bardzo niepewny sposób, jak w tym meczu w Radomiu, tam przy trafieniu Kapity można powiedzieć, że zawinił. W meczu z Jagiellonią uratował go Kałachor, kiedy tam w tą poprzeczkę nabijał, ale tutaj w mojej opinii Sarnawski zachował się dramatycznie, a dziś tak naprawdę po raz kolejny tutaj prosił się o problemy, kiedy on wychodzi do piłki, nie wiem, czy próbował łapać, czy piąstkować, to Tupta tam po prostu jakimś cudem nie wpakował tej piłki do bramki, także tutaj miał po prostu furę szczęścia ten bramkarz. Tutaj przed przerwą tak naprawdę zaczęły się kolejne problemy. Fenomenalnie w mojej opinii tutaj Julian Shehu zachował się w polu karnym, naprawdę jak Karim Benzema tutaj. Ja byłem zauroczony tym trafieniem, to jest drugi mecz jego z rzędu z golem, także po tym powołaniu do reprezentacji, o którym mówiłem tydzień temu, teraz także ma taką serię, więc tutaj defensywny pomocnik można powiedzieć, że wyrasta na taką postać przewodnim nawet Widzewa Łódź. Taką postacią z pewnością nie był jednak w tym spotkaniu chociażby Bartłomiej Pawłowski, chociaż kibice tutaj skandowali jego nazwisko, bardzo go cenili i przede wszystkim miał opaskę kapitana na ramieniu, to nie jest nic dziwnego, ale tutaj w polu karnym padł Jakub Sypek, Stempel w mojej opinii jak najbardziej decyzja o wskazaniu na rzut karny prawidłowa, tam sędzia Łukasz Kuźma wparował, można powiedzieć, w to zamieszanie, wskazał na wapno, też troszkę poczekał, postąpił zasadą wait and see, także tutaj bardzo słuszna była to decyzja, po prostu wzorowe zachowanie, ale nie wzorowo zachował się Pawłowski, który tutaj trafił w poprzeczkę, jego drużyna nie zdołała podwyższyć prowadzenia, a chwilę później mieli oni rzut wolny. Tutaj Fran Alvarez przechytrzył bramkarza, mi się kiedyś przypomina, że Neymar tak próbował uderzyć, chociaż tutaj było dużo bliżej i dużo wyżej ta piłka leciała. Tutaj w mojej opinii Sarnawski się powinien tego spodziewać, jak w przypadku tego strzału Neymara było takie uderzenie z naprawdę dużego dystansu. Tutaj Alvarez uderzył z bliska, można powiedzieć, no i Sarnawski zachował się po prostu dramatycznie, on nawet tej ręki Nie wyciągnął, nie wiem, czy on był tak oszołomiony tutaj tym uderzeniem, no ale gdzieś naprawdę dramatyczne zachowanie bramkarza Lechii. Widzew bardzo szybko zadał dwa ciosy i tutaj można powiedzieć, że ułożył sobie to spotkanie. Po przerwie nie działo się wiele, a Widzew miał tak naprawdę kolejne tutaj sytuacje, nie najlepiej zachował się Lubomir Tupta, kiedy to on próbował położyć bramkarza. Ostatecznie Jakub Sypek uderzył obok bramki i też o tym, o czym już mówiłem, Pawłowski opuścił boisko, zastąpił go tutaj Szymon Czyż, który też na te minuty musi liczyć, żeby tutaj można powiedzieć, że formę odzyskać. Na razie nie jest z tym najlepiej, ale kibice skandowali nazwisko Pawłowskiego, także tutaj wydaje mi się, że jest wszystko w porządku, że on zagra po prostu w kolejnym spotkaniu. Też troszkę może być niepokojąca sytuacja Sebastiana Kerka, który dopiero w końcówce się na boisko zameldował już po tym, jak kibice przerwali to spotkanie ze względu na racowisko. Sędzia także doliczył aż 8 minut, a więc tutaj Widzew dowiózł ten wynik 2-0 do samego końca. Czyste konto Rafała Gikiewicza to jest tutaj dosyć spore w mojej opinii osiągnięcia. Tutaj tak naprawdę od zatrudnienia Żeljko Sopicia to pod tym kątem jest naprawdę świetnie. Także tutaj RTS wygrał kolejne spotkanie. W mojej opinii kompletnie wyłączył się z walki o utrzymanie. Jeszcze spójrzmy na sam koniec na tabelę, a więc ta pozycja już można powiedzieć, że zakrawa tutaj ośrodek stawki. Cracovia wyprzedziła Legię Warszawa, a na dole działo się wiele, jak mówiłem w intrze, a więc Stal Mielec przed Lechią Gdańsk i tak zostanie. Nie wiemy, jak poradzi sobie Śląsk Wrocław. Ja jutro wybieram się na to spotkanie, także bardzo serdecznie zapraszam na vloga. Także Zagłębie Lubin, tutaj w mojej opinii ta sytuacja jest naprawdę dramatyczna, chociaż oni zagrają z Radomiakiem, który w końcu będzie faworytem spotkania. Zobaczymy, czy wygra czwarty mecz z rzędu, a w szóstym z rzędu nie przegra. Także tutaj ta seria w wykonaniu Żarno i Kesza wydaje się naprawdę obiecująca, jeżeli oni by wygrali ten mecz, a są w mojej opinii absolutnym faworytem tego spotkania. Także ja bardzo serdecznie zapraszam Was już jutro rano na vloga z meczu Śląska z Motorem, a więc mecz zgodowy, też wielkie spotkanie. Tutaj Ante Simundża nawoływał do wsparcia kibiców, także mam nadzieję, że dzisiaj na Tarczyńskiej Arenie pojawią się tłumy, a wejściówek już wyprzedano ponad 20 tysięcy, także tutaj może nawet 25 styknie. Wydaje mi się, że będzie to bardzo duże osiągnięcie. Jest co oglądać, a na koniec jeszcze Lech Poznań zagra z Koroną Kielce. Ja coś tak czuję, że tutaj może nie będzie ta sytuacja powtórzona, kiedy to pod koniec maja zeszłego roku taka piłka nad kotłem latała, ale coś tak czuję po kościach, że może być jakaś wpadka kolejorza, chociaż mam nadzieję, że oni tutaj poniekąd wygrają, żeby ta walka o tytuł jeszcze była taka zawzięta, chociaż akurat wątpię, żeby Raków Częstochowa tutaj się potknął, który ma genialną serię zwycięstw. Także tutaj na koniec jeszcze nieco przedłużyłem o walce w czołówce, a jeżeli chodzi o mecz Jagiellonii z Piastem Gliwice, to będziemy mieli tam japońskich arbitrów. Bardzo serdecznie zapraszam na portal 365 o piłce, gdyż już niedługo pojawi się tam mój tekst na ten temat. A za dziś Wam bardzo serdecznie dziękuję, życzę Wam miłej soboty, do zobaczenia jutro. Cześć!